Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na dzisiejszym briefingu prasowym. Już wiemy, że jest dobra wiadomość dla Nowego Sącza. Otrzymamy trzydzieści siedem milionów na inwestycje drogowe oraz pięć milionów na inwestycje w infrastrukturę sportową. Przede wszystkim, i od tego pragnę zacząć, prace nad pozyskaniem tych środków toczyły się kilka miesięcy. Oczywiście ze względu na aktywną działalność sfrustrowanego małżeństwa były prowadzone w sposób naprawdę taki, który pozwalał na to, żeby utrzymać wszystko w tajemnicy. I tutaj muszę podziękować tym wszystkim, którzy się zaangażowali w to, że tym razem te środki do Nowego Sącza spłyną. Przede wszystkim dziękowałem już za to na wspólnym śniadaniu panu ministrowi Pawłowi Szefernakerowi, który rzeczywiście tutaj wykazał bardzo dużą otwartość w kierunku Nowego Sącza. Bardzo panu ministrowi za to dziękowałem i dziękuję również dzisiaj. Chciałem szczególnie podziękować dwóm posłom, którzy wsparli mnie jako prezydenta miasta Nowego Sącza. Mówię tutaj o pani poseł Annie Paluch oraz o panu pośle Patryku Wichrze. To te osoby, z którymi spotykałem się kilkakrotnie, omawialiśmy cały proces. Rzeczywiście muszę powiedzieć, że to wsparcie było bardzo ważne i bardzo pomocne w uzyskaniu tych środków. Jesteśmy przygotowani z całym projektem dla tych dwóch transz finansowych, z wieloma projektami, które są bardzo ważne dla Nowego Sącza i będą stanowiły kontynuację tej, tego boomu inwestycyjnego, który widzimy na terenie Nowego Sącza, na ulicach miasta. Przede wszystkim, dlaczego takie priorytety? Skupiliśmy się na tych polach, które były od wielu, wielu lat zaniedbane, czyli dalej inwestujemy w nasze, naszą, nasze drogi, naszą infrastrukturę drogową i tutaj oczywiście będziemy bardzo szybko przystępować, jak tylko otrzymamy promesy na te środki do przetargu na most na rzece Kamionka, Kamienica Nawojowska w kierunku Kamionki Wielkiej. To ważna inwestycja dla całego regionu, nie tylko dla Nowego Sącza, ale także dla gminy Kamionka Wielka, dla tych, którzy wjeżdżają od tamtej strony do Nowego Sącza. Na tej liście inwestycyjnej pojawia się dużo tematów, bo jest jeszcze kwestia ulicy Dunajcowej, kwestia ulicy Jodłowej, ulicy Gucwy. Mam wpisaną także ścieżkę na Piłsudskiego i tutaj chyba to będzie takie zadośćuczynienie środowiska za, za te szkody, które niepowetowane, które zostały spowodowane działalnością pana posła. Jeszcze rok temu udałoby się to zmieścić prawdopodobnie w kwocie sześciuset tysięcy ścieżkę na Piłsudskiego. Dzisiaj będzie to raczej bliżej dwóch milionów złotych, więc to są wymierne straty, które właśnie te siły zła, które czają się cały czas, nam wyrządziły w naszych inwestycjach.
Ale widać, że te siły zła są w odwrocie. Moc jest z nami, bardzo mnie to cieszy. Cieszą mnie także inwestycje w infrastrukturze sportowej. Myślę, że najwyższy czas, żeby wyremontować nasz basen, przede wszystkim te, te zaplecza, strefy relaksu, strefy szatniowe, toalety. Także chciałbym wybudować bardzo duże spa dla mieszkańców Nowego Sącza, a także szereg innych inwestycji, które wkrótce Państwu przedstawię. Szanowni Państwo, jeszcze raz podkreślam, że duża radość. Myślę, że w ten sposób dogoniliśmy, że tak powiem, per capita te inwestycje na głowę, takie jak powinny się pojawić w Nowym Sączu. Cieszy mnie to bardzo, jeszcze raz podkreślam zaangażowanie trzech osób, pana ministra Szefernakera, pani poseł Paluch i pana posła Wichra. Bardzo im za to dziękuję, bo widać, że to przełamanie następuje, że Nowy Sącz pokazuje, że warto tutaj inwestować, warto przekazywać środki, bo po prostu one są dobrze wykorzystywane.